To ja może zacznę od tego w ogóle, dlaczego zdecydowałem się wystąpić przed kamerą. Sprawy, sprawy wyglądają w ogóle tak. W ogóle, w ogóle dlaczego ja w ogóle wystąpiłem przed kamerą i dlaczego ja w ogóle, e, może, może zacznę od tego, że, że powiem w ogóle, o co chodzi, bo, no bo to może być dla niektórych e, kluczowe, bo skończyło się na tym, że ja e, powiedziałem coś na temat wyborów, po czym się okazało, że zadzwonił do mnie kolega i mówi tak: słuchaj stary, ale jakiś ciąg dalszy, no co było dalej, no? Kto w ogóle zamordował? Powiem w ogóle, co było dalej, bo może nie wiecie, bo, bo niektórzy może są zdziwieni, tak jak ja na przykład jestem bardzo zdziwiony, że się tak stało, jak się stało. Mamy Dudzika, mamy Łosana. Wchodzę na forum gazety, a tam napisane, że Łosan mi odpowiedział niby, że. Patrzę, jest odpowiedź dla mnie. Znaczy tak, Łosan pisze, Łosan pisze, że Łosan pisze, że Łosan mi odpowiedział tak, że e, okej, te pięćdziesiąt osiem procent to jest, to jest ta prawda. Podobno teraz jest tak, że wszyscy tak mają. E, żeby miasto się rozwijało, to tak trzeba. trzydzieści dwie bańki w sumie to co to tam? To żadna sprawa, nie? Po prostu facet mnie uspokoił. Trzymamy rękę na pulsie, będzie dobrze, miasto się rozwija, pożyczyliśmy trochę kasiory, ale oddamy. Oddaliśmy szesnaście baniek tam za gimnazjum, a teraz jesteśmy zadłużeni na za trzydzieści, na trzydzieści dwa, ale jest dobrze. Jedni na drugich z tym prokuratorem jechali, no więc dostałem taką informację, że prokurator tak, ale właściwie nie, bo to tylko sprawa założona, ale to nie imiennie i w ogóle, i że to wszystko tak trzeba było, bo jest taki, taka ustawa jest i, <clears throat> i że trzeba było tą spółkę wodną zrobić spółką wodną i dzięki temu oni tam zajmują ten, ten, ten ośrodek kultury i tam nie wiem, co oni tam robią. Od pioruna tych pokoi. Co tam robi spółka wodna? Nie wiem, może tam jakieś rury łączą albo coś. Zresztą, jeśli chodzi o ustawy, to dowiedziałem się bardzo ważną rzecz, bo ponieważ u nas w międzyczasie spadł śnieg, właściwie jak to jest, że ja muszę odśnieżać nie mój chodnik. Chodnik jest nie mój przecież, prawda? No to pytam się na grupie, niech mi ktoś wytłumaczy, dlaczego ja muszę odśnieżać nie swój chodnik, jak, jak chodnik jest nie mój, no bo jak jest mój, to od razu mówię, że chętnie go opylę komuś. No to mi gość pisze, jakiś taki dosyć mądry gość, pisze mi, że, że, że po prostu taka jest ustawa. Ten, chyba ten sam gość, on mi pisze coś takiego, że oni w ogóle to mają problem w tym urzędzie, bo to chyba jakiś gość z urzędu. Yy, oni się tam zastanawiają już od kilku lat, od kilku lat się zastanawiają, co oni mają zrobić z tym śniegiem w ogóle. No bo ten śnieg ma taką właściwość, że on bez przerwy pada. Trzy lata goście się zastanawiają, <clears throat> a może osiem, czy w ogóle coś, nie, no nie wiem, czy sypać solą, czy sypać piachem, bo podobno jak się sypie solą, to jest nieekologicznie, a jak się sypie piachem, to jest znowu bardzo ekologicznie, ale zatyka studzienki, bo, bo na wiosnę znowu stoją kałuże, więc tutaj śnieg, tu kałuże, po prostu jest masakra, sprawa nie do rozwiązania. Jak pilnować tych, co sprzątają e, tę ulicę, czy zatrudnić zewnętrzną firmę, czy wewnętrzną, czy swoich pracowników, czy, czy coś. No myślę sobie, może, może ludzie z urzędu by poszli poodśnieżać, to na pewno trochę ruchu by im dobrze zrobiło, bo dotleniłyby się tam te mózgownice, bo czasami to jak tam pójdę do tego urzędu, no to mam wrażenie, że oni totalnie po prostu zaczadzieli, no. A, no i najważniejsze było tak, jak ich pilnować, tak, to było najważniejsze, jak ich pilnować i kiedy karać tych, którzy nie odśnieżyli chodnika. A ja sobie myślę, kurde, zaraz jak to jest. Ja Odśnieżam nie swój chodnik, bo taka jest ustawa. Ale to jest tak, że ci, co odśnieżają yy, ulicę, to im się płaci, a mnie za odśnieżanie chodnika to się karze. Może taka jest ustawa, ja nie wiem. W każdym razie tak, Łosan mi odpowiedział, wszystko było fajnie, ja jestem zadowolony, bo mam odpowiedź, kurde, ze stu tysięcy osób, które zadały tam pytania, <clears throat> jest tylko dziewięć, w tym moja jedna. Uważam, że, że naprawdę jest duży postęp. Tak jak poprzednio zadałem dwa pytania, nie było żadnej odpowiedzi, tak teraz zadałem jedno pytanie, jest odpowiedź. Ba, odpowiadam na to, na to pytanie, że w ogóle fajnie, że się pojawiło, ba, dostaję drugą odpowiedź. No po prostu, no nie wiem, myślę sobie, kurde, może Łosan zmienił taktykę, no bo teraz będzie rozmawiał z ludźmi i może się będzie spotykał i, i w ogóle będzie fajnie. No ale nie, zorganizował sobie debatę, podobno przyszło siedemdziesiąt osób, wszyscy mieli pytania na kartce. Nie byłem, nie wiem, trudno mi powiedzieć, no ale nie, nie mówiłem wam najważniejszego, no nie mówiłem wam najważniejszego, bo żaden burmistrz w ogóle nie chce tam gadać. Tam niby trochę Grabowski, Dudzik był zmęczony, tak? Kto ogląda poprzedni odcinek, to wie, Dudzik był zmęczony. I nie, nie miał czasu, to teraz jest zmęczony, to ja wyprzedziłem trochę fakty. Myślę sobie tak, patrzę, a nie, w ogóle bo się pojawiła strona Dudzika. Okazało się, że co? Dudzik ma normalnie stronę, ma Dudzik. Tak jak nie miał nic, znaczy miał tam dwa plakaty, wisiały na mieście, tak teraz ma stronę. Yy, nie wziął udziału w tamtej debacie pięciu, bo on czytał taką książkę yy, o robieniu debat i tam było napisane inaczej niż, niż to miało być, więc on absolutnie on wie, jak to się profesjonalnie robi i się od tego odcina. To napisał jeszcze, że w ogóle, w ogóle ci, co organizowali, czyli tam dla Zielonki, to oni w ogóle mieli swoją telewizję. No <laughs> jaką mieli swoją? Jak, jak ja miałem robić? Żadnych powiązań z żadnymi ugrupowaniami. I T V dwanaście jest telewizją niezależną. Żeby to było jasne, żeby nikt nie miał wątpliwości. Jeżeli masz problem, jeżeli coś cię wnerwia, możesz śmiało tutaj dzwonić, pisać. Jesteśmy niezależni. To znaczy, to, to ma swoją, swoją wadę, bo niezależni to znaczy, że nam nikt nie płaci. Więc jakby ktoś chciał nam zapłacić, to my byśmy chcieli trosze, chociaż trochę być zależni. Jak się, jak wam to wszystko opowiem, to się... A, i to, co mnie najbardziej uderzyło, to jest napisane tak. A, i jeszcze wcześniej. Dobra, było tak. W każdym bądź razie <clears throat> jest kontakt na stronie do Dudzika. A, ponieważ ja w ogóle mam do Dudzika telefon. Pewnie będzie musiał zmienić ten telefon. A, wiem, bo przeczytałem na stronie, że będzie spotkanie z mieszkańcami. Na Bankówce, szkoła podstawowa numer trzy, czyli niedaleko koło mnie. Wysyłam raz, drugi, trzeci, dobra, dzwonię, dzwonię, nikt nie odpowiada. Może ma sześć telefonów, każdy do kogoś innego, nie. W Markach to on zrobił coś takiego, że normalnie tam wszyscy normalnie leżą. Tam jest taka normalnie komunikacja z ludźmi, no normalnie, że, że tam po prostu, kurde, no podobno dwadzieścia pięć pytań tygodniowo i w ogóle pyk odpowiadają normalnie, bo to internet, w ogóle es em esy, ewenement tutaj w naszej okolicy. No nie wiem, nie znam naszej okolicy na tyle, żeby to stwierdzić. No ale dobra, no skoro jest taka fantastyczna łączność i on tak to ogarnia, no to czemu ja nie dostałem żadnej odpowiedzi? No dobra, piszę na grupę. Trach, bach, dziesięć minut, telefon. Dudzik nie zadzwoni, no wiadomo, nie ma czasu, no ale po prostu e, święto lasu. Cześć, cześć, co tam słychać w ogóle, bo my się z Dudzikiem tam trochę znamy, nie? E, Z czasów, kiedy byliśmy ministrantami obaj. <laughs> Każdy ma dużo do powiedzenia. Dudzik ma pięć fakultetów, znaczy nie, on ma więcej fakultetów, ale te pięć, które ma, to są bardzo istotne do tego, żeby on był burmistrzem. No to ja się nie dziwię, że on nie ma czasu, jak on bez przerwy siedzi w szkole. Łosan to jest w ogóle w dupę bity, bo on tak, ci, co mieszkają na, po drugiej stronie Zielonki, tam koło Glinianek, to myślą, że wszystkie pieniądze Łosan pakuje w bankówkę. Ci, w banków, ci z bankówki, to oni myślą, że on Łosan nie wie, gdzie on te pieniądze chowa. W każdym bądź razie on, oni uważają, że on nic nie, nie, nie zrobi, bo nie ma kanalizacji, nie ma dróg, w ogóle Wrzosowa to jest, panie, Wrzosowa to jest po prostu normalnie wrzosem zarośnięta. No, to Osowska to jest chyba tam, to się jedzie do Juranta, bo ja tam do nich pojechałem kiedyś, bo mi w, nie odbierali śmieci, bo zalegałem chyba im trzy miesiące <clears throat> za śmiecie, to mi nie wybierali śmieci, to pojechałem tam z awanturą, że jak to mi nie wybierają śmieci, jak, jak mają obowiązek wybierać. No dobra, o Jurancie innym razem. A, najfajniejsze było. Najfajniejsze to było to, że był... Że był w ogóle Pietrzak. Pietrzak był. Pierwszy raz Pietrzaka widziałem, słuchajcie, Pietrzak to jest normalnie wysoki facet. Ja naprawdę jak widziałem tego awatary na mieście, to myślałem, że on jest taki niski, nie? A on normalnie jest wysoki, ma ze dwa metry albo ile. Ktoś tam mu zarzucał, że on żuł gumę. No ale kurde, może, może dba o uzębienie i jadł niedawno i może chce mieć P H, P H P pięć i pięć. Jeszcze to się wcześniej okazało, że ci, co przegrali w ogóle te wybory, to oni w ogóle zrobili koalicję. Nagle jak przegrali, to się dogadali. Jak walczyli ze sobą, no to mieli inne programy. A teraz się okazało, że programy im się zgadzają. No to myślę sobie, no nie wiem, czy być lepiej zastępcą starosty, czy być burmistrzem w Zielonce. No i to kusi, i to nęci. No przede wszystkim ścieżka rowerowa. To jest główny program, problem w Zielonce, to jest ścieżka rowerowa. Taka jedna pani się wypowiedziała, że po co w ogóle ta ścieżka rowerowa, jak ona nie ma roweru. No podobno jest tak, że plac Jana Pawła to plac Jana Pawła drugiego to Łosan w ogóle rozparcelował. Tam już podobno sprzedane działki. Tak mówią jedni. On po prostu był za tym, nie wiem czy był, czy stawiał ten pomnik Jana Pawła naszego. Naszego papieża. Ja rozumiem, że jak jest tam papież, to tam nie może być centrum handlowe, no bo e, jak to? Papież, centrum handlowe, no nie wiem, może, może ksiądz sobie rozbuduje zachrystię. Czytam, że Grabowski wysyła es em esy do ludzi. Pisze gość, który jest zastępcą burmistrza, że to nieprawda, co napisał e, oficer i katolik. Jak Łosan zostanie burmistrzem ponownie, to, że się zmieni zastępca. To ja sobie myślę, kurde, to jaki ten zastępca musi być zarąbisty, skoro Grabowski straszy tym ludzi, że go zdejmą. To zastępcą będzie Piotr Wyszyński. A to się chyba by nam nie podobało. <laughs> To po niektórym oczywiście. To ja wychodzę na ulicę, patrzę po prostu żółto. Wszędzie wisi Łosan. Nawet mój, mój, mój Wojtek przyniósł nawet mi ten, taki plakat mi jeden ściągnął. Myślę sobie tak, Dudzik poległ. No bo Dudzik wiadomo jaką ma kampanię. E, ktoś powiedział, że Dudzik ma kampanię szeptaną. <laughs> To on sobie bardzo chyba, nie wiem z kim on sobie szeptał. Kto jest faryzeuszem dwa tysiące dziesięć? Być może i T V dwanaście.
W kooperacji z Zielonką dwa tysiące dziesięć zrobi taki konkurs. I będziemy szukać Faryzeusza dwa tysiące dziesięć, tak jak kiedyś szukali Świętego Grala. Być może, ale nie obiecuję. No nie, no koalicja mnie wkurzyła, no po poważnie. No i co? Summa summarum okazało się, Łosan przegrał. Sam byłem zdziwiony. Po prostu szał, szał, schiza. Ludzie oszaleli na grupie. To jeszcze najlepszy numer, bo padł serwer w tym, w urzędzie, że to czyszczą dyski, że to, nie wiem, tam są gołe baby trzymają czy coś. Po prostu wszyscy są wywalani. Teraz jak, jak przyjdzie teraz ten Dudzik, to on wszystkich wywali. Tyle narobili zła, żeby oni po prostu dalej tutaj rządzili. No nie może być, żeby, no nie może być, to trzeba ich wszystkich wymienić na nowych. Co było najciekawsze, okazało się tak, ktoś mówi tak, no to ja nawet mi nie przyszło do głowy, że tak coś można zrobić. To się okazało, że to chodzi o to, jak oni zrobili koalicję, no nawet ktoś powiedział, że, że ten, że Grabowski będzie zastępcą burmistrza normalnie. Szok normalnie. Może ja nawet będę, bo podobno się można zgłaszać i jeżeli się wygra konkurs, jakby był jakiś sportowy konkurs, to ja miałem szansę nawet wygrać. A, no tak, no i teraz tak, tak, że tamto niech się rozlicza. W tym momencie pojawiła się kwota trzydzieści dwa miliony, bo wcześniej oni nic nie było. Będzie nie, rzecznika teraz na pewno nie będzie, bo no, rzecznik to jest w ogóle taka, taka funkcja w urzędzie miasta, że po prostu ludzie tej funkcji nie cierpią. Dudzik teraz nie to, że nie ma czasu, tylko teraz jest zmęczony, no bo go wykończyła ta kampania. No jak się dwa razy spotkał z ludźmi, no to naprawdę można po prostu paść. Łosan się jak na razie do mnie nie odezwał, ale liczę na to, że się odezwie. No jak zwykle się odezwał pan e, Grzegorz Grabowski, także być może coś będzie i afery zostaną ujawnione. Nie wiem, może, może Grabowski zacznie sypać wreszcie. I jeszcze, i jeszcze ktoś powiedział, że Dudzik to jest taki gość, że w ogóle nie ulega naciskom. Ja się nie, nie dziwię, że on nie ulega naciskom, jak, jak w ogóle się trudno z nim spotkać. Bo Dudzik, kochani, powiedział, że się lubi spotykać, ale ze mną nie na przykład. Będzie łączność elektroniczna, będziemy mieli wszyscy komputery w domu, będziemy mogli normalnie online się połączyć z urzędem i oglądać, co oni tam robią przez cały dzień. Jak tam się coś nie podoba, to kurde, delete już wylatuje gość. W ogóle byłem taki zaniepokojony w pewnym momencie, bo się okazało, że i co? A, już wiem, i, i było coś takiego, że, że taka cisza, taka cisza, niby nic się nie dzieje, niby nic się nie dzieje, a to nagle trzeba dach. A, już wiem, bo to było tak, że, że niby źle prowadził pierwszą turę, no to go Łosan odsunął. Ale ni z gruchy, ni z pietruchy, bach, pojawiła się ulotka. No i napisało, że Dudzik to jest taki, śmaki, owaki, że, że tam obiecuje, że, że to nieprawda, że się w ogóle nie zna. Kilka cennych informacji, chyba odwrotny był skutek. Ogólnie ktoś tam stwierdził na grupie, że po prostu Łosan miał kiepski sztab wyborczy. A tu, a się, to, a tu się, a to się w ogóle co innego okazało, nie? To się w ogóle co innego okazało. Okazało się, że, że, że to wszystko jest nieprawda, że to wszystko jest nieprawda i że, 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 że tak naprawdę to, to, to nie wiadomo, o co chodzi, no. I, i, i weź teraz wytłumacz sobie ta, taką sprawę.